Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z tej strony Kryptowujek. Zapraszam do analizy technicznej tak naprawdę, trochę spekulacji. W tych trudnych czasach, jak widzicie, no, mamy dosyć sporo takich negatywnych informacji na świecie. Wszystko powoduje, że po prostu wszystko zjeżdża na dół. Jedni się cieszą, ci co cały czas przez cały okres tego wzrostu, cały okres tego Bitcoina, w sensie cyklu, mówili, że będzie zjazd, będzie zjazd, oto mamy zjazd po wielkich dwóch górkach. No a ci, co mówili, że cały czas będzie odbicie, będzie odbicie, w tym ja na przykład, że będzie odbicie, że będzie odbicie, no mamy teraz depresję związaną z tym, że nakupowaliśmy coinów i teraz jesteśmy pod wodą. No tak naprawdę ja jeszcze mam jakieś pozycje, które są na plusie, ale no nie będę się chwalił, bo <laughs> tego dużo nie ma. Głównie jestem pod wodą i też to przez coina Cake, przez tokena Cake, więc no przejdźmy do odcinka. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to w skrócie Wam powiem tyle, że dobijamy do dołu tego kanału. 28, około 28 800 to będzie dół tego kanału. Jeżeli uda nam się go obronić, no to jest duża szansa, że będzie podobna sytuacja jak była w maju w zeszłym roku, że będziemy szli po prostu bokiem parę miesięcy lub parę tygodni i może jeżeli będzie jakiś fake out, no to będzie, ale uda nam się odbić i wrócić z powrotem do góry i może wyjdziemy z tego kanału górą. No takie jest założenie Bitcoina, że jeden Bitcoin ma kosztować $1 000 000, ale kiedy to nastąpi, nie wiadomo. Dalej, jeżeli uda nam się, to znaczy uda nam się, jeżeli nie uda nam się obronić tego poziomu wsparcia na poziomie 28 600, 800 i zaczniemy zjeżdżać w dół, no to powiem Wam tylko tyle, że pomiędzy tym poziomem a poprzednim kanałem 32% w dół nie ma nic. Więc to mogłaby być szybka akcja, dodatkowo 30% bólu w dół. I następnie, kiedy wejdziemy z powrotem w ten kanał, no to możemy odwiedzić dół tego kanału, czyli 3349 dolarów. To brzmi strasznie apokaliptycznie i tak dalej, i tak dalej, więc na razie się na tym nie skupiamy. Na razie oglądamy to, co się dzieje tutaj z tym właśnie wykresem bieżącym. Więc no, zobaczymy. To jest wykres tygodniowy, więc jak widzicie, tygodniówki lubią mieć dużo knotów, bo do końca tygodnia mamy jeszcze sporo dni tak naprawdę, więc może się to odwrócić. Tak samo zobaczcie, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem czerwonych tygodni. 7 czerwonych tygodni zjazdu, co wydaje mi się, że okej, no mamy oczywiście niedźwiedzi tutaj rynek, niedźwiedzi cykl, czy nazwijcie to jak chcecie. Natomiast rzadko się zdarzyło, że mieliśmy kontynuację takiego ruchu. Pamiętajcie, że to jest Bitcoin, to nie jest jakby jakiś alt, czy to nie jest jakiś token, czy NFT, tylko to jest Bitcoin i Bitcoin domyślnie ma nabierać tej wartości, ale tutaj też nie ma na to reguły ani zasady, więc ja tutaj patrzę na wykres i widzę, że cały czas ten wolumen troszeczkę wzrastał, ten sprzedażowy, a im bardziej wolumen wzrasta w dół i cena leci w dół, to jest coraz większa szansa na to odbicie i mam taką dalej nadzieję, że to odbicie będzie. Moja strategia jest taka, jaka była nawet rok temu, że to, co kupiłem, jest pod wodą, te coiny na spocie, będę trzymał do następnego halvingu. I głęboko wierzę w to, że następny halving w 2024, za 2 lata, jak nastąpi Bitcoina, no to wtedy będzie kolejny cykl. Nawet jeżeli ten cykl, nawet jeżeli ten rynek niedźwiedzi, który się może utrzymać przez te kolejne 2 lata, będziemy po prostu iść dołem i tak dalej, i tak dalej, to będę sobie powoli dokupywał, dokupywał i dokupywał na tej zasadzie. I też nie będę próbował kupować wszystkich możliwych coinów, tylko skupię się na jakichś jednych konkretnych. W moim przypadku będą to po prostu te topowe alty. Dobrze, widzę, że Bitcoin sobie dalej tutaj leci w dół troszeczkę. Ja tu też śledzę to na wykresie Bybita, bo to jest dosyć istotne. Zobaczmy sobie to na dniówce. No, tutaj mamy jeszcze wielki wolumen i wydaje mi się, że też jest możliwość, nie twierdzę, że się odbijemy, bo nie mogę tak twierdzić, ale wydaje mi się, że jeżeli mamy tak mocny, długi zjazd, no to może nastąpić po prostu taka chęć shortowania tego jeszcze bardziej i kiedy ludzie się boją shortować na górkach, tam się najwięcej zarabia i kiedy ludzie myślą, że okej, skoro od tylu tygodni szliśmy w dół, tylu dni szliśmy w dół, to będziemy iść dalej w dół i będziemy shortować wsparcie. No i może być po prostu odbicie, dokładnie taka historia była w maju rok temu, gdzie Bitcoin sobie leciał w dół przez 10 dni. Wszyscy myśleli, że okej, no już mamy taki wolumen zjazd, wszystko jest takie złe, że po prostu sprzedajemy i nagle boom. Troszeczkę konsolidacji było przez 2 miesiące i short squeeze nastąpił do nowego ATH. Nie możemy myśleć, że tak będzie znowu, no bo mamy strukturę rynku niedźwiedzią, także tutaj też musimy na to uważać. Natomiast jeżeli chodzi o Wyckoff'a, dużo ludzi mówi o Wyckoffie, też może być taka sytuacja, że tutaj mamy akumulację i tutaj jest ten najgorszy punkt zjazdu i będzie odbicie, później jeszcze troszeczkę możemy sobie z miesiąc poczekać około i w końcu może być to odbicie.
Ja cały czas jakby mówię w ten sposób taki pozytywny, bo myślę o krypto bardzo pozytywnie, więc nawet jeżeli mamy taki mocny zjazd, wydaje mi się, że w cyklu domyślnie będziemy po prostu widzieć te wzrosty prędzej czy później, dlatego ja nie będę sprzedawał na dołkach, nie będę shortował dołków i nie będę też sprzedawał ze stratą, więc no, zobaczymy, jak wyjdzie. I teraz tak, XRP oczywiście zrobiło sobie tutaj zjazd w dół, więc tutaj nic nie wyszło tak naprawdę, to znaczy ten trójkąt wyszedł. <laughs> Ten trójkąt wyszedł całkiem nieźle i też jakby ta wysokość tego ruchu na razie pasuje do wyjścia z tego trójkąta i tutaj jakieś poziomy prawdopodobnie były, których jeszcze nie zaznaczyłem, ale tak, w XRPK nie inwestowałem praktycznie w ogóle. Najwięcej inwestuję w BNB i w Cake'a. Niestety z BNB nie było tak źle, gdzie Cake niestety jest, z Cake'iem jest tragicznie. Zaraz do tego przejdziemy. A więc tak, no BNB niestety spełniło swoją analizę, to znaczy, nie, źle to mówię, ale wiecie, o co chodzi. Odbiło się od tych 325 dolarów, tego poziomu kluczowego i zjechało troszeczkę niżej. Ja obstawiam, że możemy się zatrzymać tak naprawdę na 215 dolarach. Tutaj mamy to na dniówce. Tak, tutaj był jeden z kanałów. Aczkolwiek 247 dolarów, czyli jakby ten rejon wolumenowy, on był gdzieś chyba tu. 257, no coś tego typu. 257, tutaj moglibyśmy mieć jakąś reakcję, jeżeli chodzi o kupno, gdzie jeżeli ktoś znajdzie się chętny na BNB po tej cenie, to możliwe, że to będzie ten poziom. I to by było na tyle na dzisiaj. I tak, BNB do BTC oczywiście sprawdzają się te ruchy, także jak najbardziej, zobaczcie, zjechaliśmy sobie przez tygodniówkę, sorki, do kolejnej tygodniówki. Tutaj był jeden z moich shortów. Następnie znowu przetestowaliśmy tą tygodniówkę, znowu jedziemy na dół, więc prawdopodobnie odwiedzimy może nawet tą tygodniówkę 008782, więc zobaczymy, jak to się rozwinie, aczkolwiek i tak już zjechaliśmy dosyć mocno względem Bitcoina, więc możliwe, że zobaczymy jakieś odbicie. Cake. No, z Cake'iem tutaj jest no, totalna masakra. Tutaj nie spodziewałem się, że wjedziemy z powrotem w ten sam kanał, nawet jeżeli to znaczy nie kanał, tylko pod tą linię trendu. Tutaj mieliśmy ten podwójny dołek, który niestety tego nie wytrzymał i mieliśmy mocny, mocny sellout w dół i no jak widzicie, Cake sobie cały czas leci w dół, leci w dół. Prawdopodobnie zostanę jedynym hodlerem tego coina, <laughs> Po iluś latach. No jeżeli chodzi o Cake'a, no to ja tu widzę tylko jedno wsparcie na 3 dolarach. No i później mamy ten okres konsolidacji początkowej, czyli tam, gdzie ten cake kosztował najmniej, ale no powiem szczerze, że cena $1,30 lub 24 centy, no niestety, ale wydaje się być mało prawdopodobna. Nie mówię, że niemożliwa, ale mało prawdopodobna. Szczególnie, że no, wolumen nie jest jakiś taki mały względem tego, co było wcześniej, więc wydaje mi się, że może nie będzie aż tak źle. Jeżeli chodzi o Cardano, no też widzicie, że wyszliśmy z tego kanału, cena zaczęła zjeżdżać w dół, bo tutaj nie było praktycznie zero zainteresowania, więc no niestety. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tezos tak samo prawdopodobnie jedzie po swoje all-time low, $1,58, już jest naprawdę niedaleko. Zobaczymy, co będzie dalej. Z tego, co jeszcze oglądałem, For oczywiście coraz, coraz, coraz gorzej, coraz gorzej. Ale wyobraźcie sobie, że jeżeli bylibyście w stanie kupić tego coina w tym miejscu po 13 centów i on wtedy wyskoczył do góry gdzieś tam na przestrzeni paru miesięcy, on poszedł do góry o prawie 1000%, więc jak najbardziej dziesięciokrotnie można zarobić. I wydaje mi się, że nawet jeżeli kupicie go teraz, to, dobra, nie mówię, nie będę już polecał tego coina oczywiście, ale jeżeli chcielibyście go kupić, ja sobie kupiłem go trochę po tej cenie, no bo uważam, że ryzyko jest coraz mniejsze im niżej, no to coraz mniejsze to ryzyko, no bo nie wierzę w to, że te coiny się zwiną przy takim market capie i takiej historii, więc wydaje mi się, że zaryzykuję parę stówek wsadzić po prostu w takie mniejsze coiny, tak samo jak Tron się o dziwo nawet trzymał, trzyma dalej tak naprawdę. Aave niestety tutaj też minus 20% od wczoraj, zjechał przez wszystkie swoje wsparcia i albo to będzie fake, albo tak naprawdę zjedzie sobie do nawet 30 dolarów. Zobaczymy, jak ten cykl będzie wyglądał. No i też bardzo dużo pieniędzy utopiłem na WOO. Z tym, że WOO robi nam tutaj taką fajną formację harmonijną, gdzie tak naprawdę możemy jeszcze troszeczkę zjechać, ale już jesteśmy bardzo blisko tego punktu, gdzie jeżeli nam się uda odwinąć z powrotem do góry, no to wtedy będziemy mieli dosyć mocną pompę. Z tym, że tak samo wydaje mi się, że większość coinów, naprawdę duża większość, naśladuje to, co dzieje się z Bitcoinem i naśladuje to, co się dzieje ogólnie na rynku. Więc musimy mieć naprawdę mocny zwrot cenowy wszystkiego, giełdy, krypto, bitcoina, wszystkiego, żeby po prostu ta formacja miała sens, bo ona po prostu może, ten coin może lecieć jeszcze niżej, jeszcze niżej. Ale jak widzicie, Domyślnie maksymalny zjazd może być 1,618, czyli no to jest poziom 12 centów, czyli jeszcze musielibyśmy zjechać troszeczkę, ale też nie jest powiedziane, że musi. Więc ja bym to widział ewentualnie tak. I to są chyba wszystkie coiny, które oglądałem. Ile tak naprawdę straciłem na Cake'u? O, średnią cena zakupu 9 dolarów. 52%. Mogę z tym żyć. <laughs> Może to odrobimy w ciągu roku na jakimś stakingu. Jeszcze Ethereum, ale Ethereum akurat nie śledziłem jakoś mocno. Jakoś nie jestem fanem tego coina w ogóle. Nigdy nie byłem, że tak powiem. No i także widzieliście pewnie, że cała giełda Tesla zjechała 8% masakrycznie w dół. Google dalej. Google akurat się trzyma w tym poziomie swoim 2,275. Będzie jeszcze split. Zobaczymy, czy ten split coś da. Zazwyczaj jest ok po splicie. Intel się nawet trzyma. I Amazon też mocno zjechał, bo też tutaj Amazona trzymam troszeczkę. No Amazon to w ogóle niezły breakout na dół z tego kanału. Z 3300 minus 35%. Masakra po prostu. Jeszcze zarobki nie były zbyt korzystne. A z drugiej strony może będzie okazja na kupno takiej akcji po lepszej cenie. Dobrze, nie będę was zanudzał. Myślę, że pojawi się za niedługo jakiś kontest, więc nie będę więcej zdradzał. Dopóki nie mam jakichś oficjalnych informacji, nie będę nic mówił, ale oczywiście kiedy ja już nie mam tak dużo jakby gotówki do przeznaczenia na krypto i nie będę tak mocno handlował, to na pewno będę troszeczkę bardziej skupiał się na edukacji, więc możliwe, że zobaczycie też więcej takich filmów edukacyjnych i też może zajmiemy się troszeczkę tymi kontestami, żeby zobaczyć, co możemy wycisnąć z giełdy. Dobra. Żegnam się z wami, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się tam mocno swoich portfeli i miejmy nadzieję, że ten cykl się za niedługo skończy.